Już koniec wakacji jest. Zima już zbliża się. Czekamy, aż pierwszy płatek spadnie też. Uuu. Święta nadejdą też. Już pierwszy płatek spadł. Może nawet i ze dwa. Wow, wow, wow. Już 10 grudnia jest. O, o, o. Już 10 grudnia jest. Święta tak blisko już są też. Nastała pora w końcu. Wakacje skończyły się. Za 4 miesiące zima zbliżała się. Aż w końcu teraz już jest to. Aż w końcu bałwana ulepić jest coś. Już teraz zimno jest tak. Tak zimno, że wow. Aż w końcu płatki z śniegu spadły. Wow. W końcu wydarzyło się to. Bałwana ulepić czas przyszedł też. Normalnie żyć nie chce się, a chyba że spadnie śnieg. Więc w końcu święta zbliżają się też. Normalnie bałwana ulepić przyszedł czas też. Normalnie śnieg spadł i w końcu będzie co grać. Minecraft czy coś granie. Uuu, święta czy coś zrobić. Uuu. Normalnie, normalnie uczcić święta, bawić się dobrze. Pierwsze płatki śniegu spadły już, wakacje skończyły się już. Uuu, za 4 miesiące śnieg spadnie, właśnie spadły pierwsze płatki. Normalnie fajnie na dworze jest. Bałwana ulepić można też.
Uuu, uuu. Mikołajki 6 grudnia były. 10. teraz jest. Wow. Więc święta zbliżają się. 15 dni zostało. W sumie 14. Uuu, uuu. W końcu zbliżają święta się. Każdy lubi święta jeść. Ciągle jeść. Uuu. Święta najlepsze są. Ulepić bałwana wszyscy chcą. Więc zapraszamy wszystkich tu. Wylepimy bałwana też. Śnieżkę ulepić i walnąć kogoś. To zabawa fajna jest. Jak chcesz pełno śniegu, zostaw lajka i suba po więcej.